Cześć, zapraszam na omówienie rozwiązań zadań za cztery punkty z Kangura Matematycznego dwa tysiące piętnaście na poziomie juniora. Zadanie jedenaste. Niech n oznacza liczbę kątów wewnętrznych pięciokąta wypukłego, które są kątami prostymi. Lista wszystkich możliwych wartości n to. Przejdźmy do tablicy. Więc tak, najpierw policzmy sobie, ile wynosi suma miar wszystkich kątów wewnętrznych w pięciokącie. Jest to po prostu sto osiemdziesiąt razy pięć minus dwa. Zgodnie ze wzorem. No i to jest sto osiemdziesiąt razy trzy, czyli pięćset czterdzieści. Przeanalizujmy wszystkie możliwe przypadki. Gdyby nie było żadnego kąta prostego, wtedy średnio wszystkie kąty miałyby sto osiem stopni. No i taki pięciokąt istnieje, ponieważ e, przykładem jest pięciokąt foremny. Gdyby był, był jeden kąt prosty, no to pozostałe miałyby średnio sto dwanaście i pół stopnia. To można łatwo obliczyć. I też jest to możliwe. Dalej, hmm, dwa kąty proste, więc pozostałe średnio sto dwadzieścia stopni. Też jest to możliwe. Tutaj trzeba dodać, że ten pięciokąt jest wypukły, więc miary jego kątów wewnętrznych muszą być mniejsze niż sto osiemdziesiąt stopni. Tak, gdyby były trzy kąty proste, no to pozostałe miałyby średnio sto trzydzieści pięć stopni, też jest to możliwe. Ale już cztery kąty proste, to piąty kąt musiałby mieć sto osiemdziesiąt stopni, więc nie byłby to pięciokąt wypukły. Zgodnie z zasadą, że miara wszystkich kątów wewnętrznych w pięciokącie wypukłym jest mniejsza niż sto osiemdziesiąt stopni. Czyli pięciokąt wypukły może mieć zero, jeden, dwa albo trzy kąty proste. Tutaj poprawna jest odpowiedź C. No i przechodzimy do zadania dwunastego. Na każdej ścianie sześciennej kostki znajduje się jedna z liter A, B lub C. Rysunek obok przedstawia dwa różne widoki tej kostki. Na ilu ścianach kostki widnieje litera A? Tutaj można zauważyć, że na pierwszej kostce widać dwie litery A i jedną literę C. Na drugiej kostce jest jedna litera A i dwie litery B. I trzeba się zastanowić, czy litera A na drugiej kostce może być literą A z pierwszej kostki. Jak się tak dokładnie zastanowimy, to się okazuje, że tak nie może być, że to jest zupełnie inna litera. Ponieważ gdyby litera A z drugiej kostki pokrywała się z literą A na górze pierwszej kostki, to wtedy litera B byłaby na miejscu C. Tak być nie może. Natomiast gdyby litera A z drugiej kostki była na miejscu litery A na ścianie bocznej, to wtedy również litera B byłaby na miejscu C, co jest niemożliwe. Więc wychodzi na to, że ta litera A jest gdzieś na zupełnie innej ścianie. To jest tak jakby widok tej kostki od tyłu. Czyli tutaj poprawna jest odpowiedź C. Litera A widnieje na trzech ścianach kostki. Zadanie trzynaste. Pan Świeca zakupił sto świec. Codziennie wypala jedną świecę, a z wosku pozostałego po wypaleniu każdych siedmiu świec robi jedną nową świecę. Po ilu dniach pan Świeca będzie musiał ponownie zakupić nowe świece? To jest właśnie taki problem. No i skoro ma sto świec i codziennie wypala jedną świecę, to na pewno starczy mu tych świec na sto dni. Ale wiadomo, że z wosku pozostałego po wypaleniu każdych siedmiu świec robi jedną nową świecę, czyli jakby z pozostałości tych stu świec może zrobić jeszcze czternaście świec, bo sto by podzielić na siedem to jest czternaście, reszta dwa, czyli jeszcze może zrobić e, kolejne czternaście świec, a z pozostałości tych czternastu świec jeszcze może zrobić kolejne dwie świece, bo czternaście podzielić na siedem to jest dwa. Czyli w sumie ma sto plus czternaście plus dwa. Więc poprawna jest odpowiedź D. Pan Świeca będzie musiał ponownie zakupić świecę po stu szesnastu dniach. No i zadanie czternaste. Każdy mieszkaniec planety X ma przynajmniej dwa czułki. Trzech mieszkańców tej planety o imionach Imi, Dimi i Trimi spotkało się w kraterze. Imi powiedział, widzę osiem czułków. Dimi widzę siedem czułków, a Trimi widzę tylko pięć czułków. Żaden z nich nie mógł widzieć swoich czułków. Ile czułków ma Trimi? No i to jest typowe zadanie na układ równań z trzema niewiadomymi. Skoro Imi widzi osiem czułek, to znaczy, że suma liczby czułek Dimiego i Trimiego wynosi osiem. Skoro Dimi widzi siedem czułków, to suma czułek Imiego i Trimiego wynosi siedem, a skoro Trimi widzi pięć czułek, to suma czułek Imiego i Dimiego wynosi pięć. I tutaj przejdźmy do tablicy. Zapisałem to w postaci takiego układu równań z trzema niewiadomymi. Mamy trzy niewiadome, trzy równania, więc możemy to rozwiązać. Jako D oznaczyłem Dimiego, T Trimiego i Imiego. I wychodzi dwa, D wychodzi trzy, T wychodzi pięć, więc, więc Trimi ma po prostu pięć czułków.
No i zadanie piętnaste. Zbiornik w kształcie prostopadłościanu o podstawie kwadratu, którego bok ma długość dziesięć centymetrów, wypełniono wodą do wysokości h centymetrów. Po wrzuceniu do zbiornika metalowego sześcianu o krawędzi dwa centymetry poziom wody podniósł się do wysokości dwóch centymetrów. Minimalna wartość h, dla której jest to możliwe, wynosi. Skoro do y, zbiornika wrzucono metalowy sześcian o krawędzi dwóch centymetrów, to znaczy, że objętość tego sześcianu wynosi dwa centymetry do potęgi trzeciej, czyli osiem centymetrów sześciennych. Wiemy, że zbiornik ma w podstawie kwadrat o boku dziesięć centymetrów, czyli pod, pole podstawy tego kwadratu wynosi sto centymetrów kwadratowych. Więc zakładając, że wrzucony sześcian całkowicie zanurzy się w wodzie, to poziom wody podniósłby się o osiem setnych centymetra, bo osiem centymetrów sześciennych to jest pole podstawy zbiornika razy h i tym, tym h jest wtedy osiem setnych centymetra. Ale to jest maksymalna wartość, o jaką może podnieść się woda, bo ten metalowy sześcian może się nie zanurzyć całkowicie w wodzie. Wiemy też, że poziom wody podniósł się do wysokości dwóch centymetrów, więc tutaj poprawna musi być odpowiedź A. Minimalna wartość H, dla której jest to możliwe, wynosi jeden i dziewięćdziesiąt dwie setne centymetra, no bo nie może być mniej, nie może być więcej, tak? Bo jeden i dziewięćdziesiąt dwie setne centymetra plus osiem setnych daje dwa centymetry. No i zadanie szesnaste. Iloczyn wieku ojca i wieku syna liczony w latach jest równy dwa tysiące piętnaście. Różnica wieku ojca i wieku syna liczona w latach jest równa. Przejdźmy do tablicy. Tutaj najlepiej będzie zrobić rozkład na czynniki pierwsze liczby dwa tysiące piętnaście. dwa tysiące piętnaście może widać, że dzieli się przez pięć, to jest czterysta trzy. No i tutaj czterysta trzy nie dzieli się ani przez dwa, ani przez trzy, ani przez pięć, ani przez siedem, ani przez jedenaście, ale za to dzieli się przez trzynaście, co sprawdziłem. To daje trzydzieści jeden. Więc mamy w rozkładzie na czynniki pierwsze pięć, trzynaście, trzydzieści jeden. Wiek ojca i wiek syna to jest jakaś kombinacja mnożenia tych liczb. No, zakładamy, że ojciec nie, nie ma więcej niż sto lat, więc wychodzi na to, że ma on po prostu pięć razy trzynaście, czyli sześćdziesiąt pięć lat. No a syn musi mieć w takim razie trzydzieści jeden lat. I wtedy sześćdziesiąt pięć razy trzydzieści jeden z rozkładu wiemy, że to będzie dwa tysiące piętnaście. Wtedy ojciec jest starszy od syna o trzydzieści cztery lata, więc poprawna jest odpowiedź D. Zadanie siedemnaste. Kwadrat A B C D ma pole równe osiemdziesiąt. Punkty E, F, G, H leżą na jego bokach i A R jest równe B F równe C G równe D H oraz A E jest równe trzy razy E B. Ile jest równe pole zacieniowanego obszaru? Przejdźmy do tablicy. Najlepiej będzie ten kwadrat przerysować.
Mamy punkty A, B, C, D, E, F, G, H. Pole kwadratu jest równe jakieś tam A kwadrat jest równe osiemdziesiąt. No i skoro wiemy, że A E plus E B to jest A, bok kwadratu, i A E jest trzy razy większe niż E B, no to A E jest równe trzy czwarte A, a E B jest równe jedna czwartą A. I symetrycznie B F jest trzy czwarte A, F C jest A czwartych, G C jest równe trzy czwarte A, D G jest A czwartych, D H jest trzy A czwartych i A H jest równe A czwartych. I teraz, żeby policzyć pole tej zacieniowanej części, najlepiej od pola kwadratu odjąć sobie pola tych białych figur. I teraz tak, pole e, trójkąta A E H plus pole G C F. Zauważmy, że to są dwa mm, przystające trójkąty prostokątne, więc można ich pola można policzyć ze wzoru przyprostokątna razy przyprostokątna podzielić na dwa. Czyli to jest a czwartych razy trzy a czwartych razy jedna druga, to wszystko razy dwa, bo mamy dwa takie trójkąty. A to jest równe trzy a kwadrat szesnastych. I teraz tak, musimy jeszcze obliczyć pola czworokątów D G O H i F O E B. Widać, że to są też czworokąty przystające i można je podzielić na dwa trójkąty. D G O i D O H. O to jest punkt przecięcia się odcinków F H i E G. Mamy tak dwa razy A czwartych razy A drugich, bo podstawa trójkąta D G O ma długość A czwartych, a wysokość ma długość A drugich. To razy jedna druga i dodajemy pole trójkąta D O H, to jest trzy A czwartych razy A drugich razy jedna druga. No i ostatecznie otrzymujemy a kwadrat ósmych plus trzy a kwadrat ósmych, czyli osiem a kwadrat szesnastych. Zapisałem to w takiej postaci, żeby potem łatwiej było wykonywać dalsze obliczenia. Więc tak, mamy już wszystkie niezbędne pola potrzebne do obliczenia zacieniowanego obszaru. Więc tak, pole zacieniowanego obszaru to jest pole kwadratu a kwadrat minus pole A E H plus G C F, czyli trzy a kwadrat szesnastych i minus pole czworokąta D G O H i czworokąta F O E B, czyli minus osiem a kwadrat szesnastych. Dostajemy pięć szesnastych a kwadrat, za a kwadrat wstawiamy osiemdziesiąt, z pięć szesnastych razy osiemdziesiąt, po skróceniu otrzymujemy dwadzieścia pięć. Więc tutaj poprawna jest odpowiedź B.
Wracamy do zadań. Zadanie osiemnaste. Długość i szerokość prostokąta są liczbami pierwszymi, a jego obwód jest równy sto siedemdziesiąt. Ile jest równa suma cyfr iloczynu tych liczb pierwszych? Tutaj zauważmy, że skoro obwód tego prostokąta jest równy sto siedemdziesiąt, to znaczy, że suma szerokości i długości jest równa sto siedemdziesiąt podzielić na dwa, czyli osiemdziesiąt pięć. Wiemy, że długość i szerokość prostokąta są liczbami pierwszymi, no a ich suma jest równa osiemdziesiąt pięć. osiemdziesiąt pięć jest liczbą nieparzystą, a suma dwóch liczb jest nieparzysta wtedy i tylko wtedy, gdy jedna z tych liczb jest parzysta, a druga jest nieparzysta. Bo jak mamy dwie parzyste, to suma jest parzysta, jak mamy dwie nieparzyste, to suma też jest parzysta. Więc musi być jedna nieparzysta, jedna parzysta. Ale jednocześnie te liczby muszą być pierwsze, a jedyną pierwszą liczbą parzystą jest dwa. Więc wiemy, że szerokość będzie równa dwa. Zatem długość musi być równa osiemdziesiąt pięć minus dwa, czyli osiemdziesiąt trzy. Więc iloczyn długości i szerokości, czyli pole prostokąta, to będzie dwa razy osiemdziesiąt trzy, czyli sto sześćdziesiąt sześć, a suma cyfr sto sześćdziesiąt sześć to jest jeden plus sześć plus sześć, czyli trzynaście. Tutaj poprawna jest odpowiedź B. I zadanie dziewiętnaste. Ile jest wszystkich dodatnich trzycyfrowych liczb całkowitych, których każde dwie sąsiednie cyfry różnią się o trzy? Tutaj musimy to zrobić po prostu na piechotę, wypisać wszystkie te liczby. Mamy tak sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści siedem, następnie dwieście pięćdziesiąt dwa, dwieście pięćdziesiąt osiem, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, trzysta sześćdziesiąt trzy, trzysta trzy, czterysta siedemdziesiąt cztery, czterysta czternaście, pięćset dwadzieścia pięć, pięćset osiemdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej, aż dochodzimy do dziewięciuset sześćdziesięciu dziewięciu. To jest ostatnia e, liczba. No i trzeba policzyć. To wychodzi po prostu siedem razy dwa plus dwa razy trzy, czyli dwadzieścia. I taka jest też poprawna odpowiedź. Ostatnie zadanie za cztery punkty. Jaś twierdzi, że jeżeli n jest liczbą pierwszą, to co najmniej jedna z liczb n minus dwa lub n plus dwa jest liczbą pierwszą. Który z przypadków pokazuje, że Jaś się myli? Sprawdźmy po kolei wszystkie odpowiedzi. Gdy n jest równe jedenaście, to wtedy trzynaście jest liczbą pierwszą, więc tutaj Jaś się nie myli. Gdy n jest równe siedemnaście, to wtedy dziewiętnaście też jest liczbą pierwszą. Ta odpowiedź też nie jest poprawna. Gdy n jest równe dziewiętnaście, to siedemnaście jest liczbą pierwszą, więc tu Jaś się też nie myli. Gdy n jest równe dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden jest liczbą pierwszą, a gdy n jest równe trzydzieści siedem, to zarówno trzydzieści pięć, jak i trzydzieści dziewięć nie są liczbami pierwszymi, więc tutaj Jaś się pomylił. Poprawna jest odpowiedź E. To było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Zachęcam do zadawania pytań w komentarzach i dziękuję za uwagę.